Cześć, siemanko, chodź zobacz, jak robię tą oto okiennicę.
O co chodzi. Dobra, tak na szybko kleję tą okiennicę, wrzuciłem ją w ściski. Deskę przygotowałem tak, że każdą jedną krawędź sobie załamałem na, na strugarce, ale oczywiście można to zrobić frezarką tą krawędziową. Ja to robię dlatego, że ładnie widać później poszczególne deski, jak się pomaluje. I to jest fajny efekt. No i druga sprawa jest taka, że to pracuje, że jakby było na gładko, to wiadomo, na słonku pęknie, rozejdzie się, wygląda wtedy brzydko. W tej sytuacji, gdy jest zrobiona taka faska, wygląda to bardzo ładnie. Później to wszystko szlifowałem, no i kleję. Kleję, użyłem do tego lamelek. O co chodzi z lamelkami, jak ktoś nie wie, używam do tego lamelownicy. Nią sobie frezujemy takie otwory i używamy takich lamelek. Wkładamy w jedną część, smarujemy klejem. Druga, ona nam pięknie poziomuje, pozycjonuje, znaczy się, i ładnie wychodzi klejonka. I to by było na tyle. Za chwilę zrobię jeszcze zetkę. Pamiętajcie, że zetka zawsze ten skos długi do zawiasu. Z zewnątrz do zawiasu. Zaraz pokażę, o co chodzi. Okiennica gotowa, jak widzicie, zetka przykręcona. No i z tej strony nie widać wkrętów, jest wszystko ładnie, pięknie. Z tego względu, że ta strona będzie stroną tak jakby po otwarciu, a taka lwia część czasu to będzie okiennica, wiadomo, otwarta. Dlatego wkręty są z tamtej strony, zaraz Wam pokażę. I dlaczego zetka jest w ten sposób, zawsze to powtarzam. Jeżeli tu będą zawiasy po tej stronie, czyli tu i tam, więc siły, które działają na, to ona jest mała, ale na, na tą okiennicę naciskają w, w to miejsce, przez ten odkos dochodzi do zawiasu i ta okiennica nam nie opadnie, więc zawsze dajemy od zewnętrznej strony do zawiasu dolnego odkos.
Zamknięta wygląda w ten sposób. Tutaj jest zamontowany haczyk, gdzie po otwarciu sobie otwieram i mogę zamknąć w ten sposób, żeby okno było otwarte. Tutaj jest zetka. Oczywiście zamykanie jest też od środka. Proszę Cię, napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. Udostępnij, daj lajka, a ja Cię pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.